Nazywam się Michał Larek, jestem pisarzem i wykładowcą, a to jest mój kryminalny podcast Zabójcze opowieści. Sezon pierwszy, Okrutni zbrodniarze, odcinek czternasty, Krzysztof Gawlik, Skorpion. Opracowanie dźwiękowe Paweł Dalecki. Ta historia przypomina scenariusz thrillera inspirowanego słynną zasadą Hitchcocka, że film powinien zacząć się od trzęsienia ziemi, a potem napięcie ma rosnąć. Jest to opowieść o mężczyźnie, który zasmakował w zabijaniu i stał się brutalnym, bezwzględnym killerem. Nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś kiedyś zrobił z tego porządne kino akcji. Pracując nad tym podcastem, miałem wrażenie, że tworzę konspekt filmowego scenariusza. Co ciekawe, na temat tej sprawy niewiele można znaleźć informacji. Niniejszy odcinek opieram więc głównie na Bestii, tekście Tadeusza Zamelskiego zamieszczonym w książce Na tropie zła, o której wspominałem w ostatnim odcinku. Posłuchajcie. Jest dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące pierwszego roku. Wrocław. Jedną z ulic jedzie duży Fiat. Na lekkim wirażu rozpędzony samochód wpada na zaparkowane na poboczu auto, pisze Zamelski. Kierowca nie zatrzymał się, jedzie dalej. Świadkowie zgłaszają zdarzenie oficerowi, dyżurnemu komendy wojewódzkiej policji. Ten zarządza blokadę i pościg za piratem. Radiowozy są nie tylko na głównej ulicy, lecz również penetrują jej odgałęzienia. Na jednym z nich zauważają podejrzany pojazd. Możemy sobie wyobrazić pisk opon, adrenalinę policjantów, pełne emocji krzyki. Mogłaby z tego wyjść znakomita ekspozycja filmu. Policjanci w końcu dopadają uciekiniera, podobno po dwudziestu minutach od kolizji. Blokują samochód, wyskakują ze swojego auta i podbiegają do Fiata. Otwierają drzwi, wyciągają klucz ze stacyjki. Siedzący za kierownicą młody mężczyzna reaguje z wyraźnym opóźnieniem, kontynuuje Zamelski. Nic dziwnego. Jest w sztok pijany, na szczęście. Rutynowa rozmowa policjanta nie trwa długo, bowiem jeden z pilnujących go funkcjonariuszy zauważa na tylnym siedzeniu samochodu broń palną. I to nie byle jaką, dodajmy, bo broń maszynową typu Skorpion. Sytuacja zmienia się błyskawicznie. Oto pijany pirat drogowy może być niebezpiecznym przestępcą. Policjanci skuwają mężczyznę i wzywają ekipę dochodzeniową. Policjanci sprawdzają jego dokumenty. Mężczyzna nazywa się Krzysztof Gawlik, urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Świerczynie, mieszka w Wałbrzychu. Ustalenia policji na temat zatrzymanego mężczyzny okazały się sensacyjne. Gawlik jest poszukiwanym zabójcą. Opis dalszego biegu wydarzeń można znaleźć na stronie T V N dwadzieścia cztery kropka P L. Nie potrafił powiedzieć, dlaczego jest we Wrocławiu i parę razy zmieniał wersję co do pochodzenia broni. Przyznał się, że w styczniu tego roku przebywał w areszcie śledczym we Wrocławiu za haracze. Odnotowali policjanci, którzy umieścili Gawlika w swoim areszcie.
Żona zatrzymanego twierdziła, że mąż szuka pracy. Do Wrocławia pojechał załatwić formalności w banku. Gawlik w rozmowie ze śledczymi twierdził, że pistolet kupił przy przejściu granicznym z Czechami. Chciał się nim bronić, bo ktoś mu groził. W jego tłumaczenia trudno było uwierzyć. Tym bardziej, że po zbadaniu łusek i pocisków znalezionych w mieszkaniu pięciu zabitych osób stwierdzono, że zginęły one z broni, którą znaleziono przy mężczyźnie. W policyjnym piśmie podkreślono: istnieje duże prawdopodobieństwo, że zabójstw tych dokonał Krzysztof Gawlik. Postawiono mu zarzut. Co na to podejrzany? Ja nigdy nie strzelałem z tego pistoletu, który został znaleziony przy mnie w dniu zatrzymania. Nigdy nikomu nie pożyczałem tego pistoletu. Nikt nie wiedział, że posiadam ten pistolet. Nie wiem, czy pistolet ten jest sprawny, powtarzał jak mantrę. Przyznał się, by wszystko później odwołać. Przez kolejny miesiąc twardo obstawał przy swojej wersji. W tę ślepo wierzyła jego rodzina. Wiem, że jest podejrzany o dokonanie pięciu zabójstw. Dla mnie jest to niewiarygodne, a wręcz absurdalne. Ja znam go tylko z dobrej strony. Zawsze był grzecznym, sympatycznym, uprzejmym i miłym człowiekiem. Nigdy nie miał żadnych nałogów, nie pił, nie palił. Opowiadała jego teściowa pod koniec maja dwa tysiące pierwszego roku. Kilka miesięcy później musiała być zdruzgotana. We wrześniu jej zięć przyznał się do wszystkiego. Na krótko, bo dwa dni później ponownie zmienił zeznania. Muszę jeszcze przemyśleć swoją obronę w tej chwili. Ja nie deklaruję swojego jednoznacznego stanowiska w tej sprawie, to znaczy ani nie oświadczam, że się przyznaję do popełnionych zabójstw, ani że się nie przyznaję, upierał się trzydziestosześciolatek. Stwierdził, że potrzebuje jeszcze miesiąca na przemyślenia. W międzyczasie media i śledczy zaczęli nazywać go skorpionem od broni, którą zabijał. Jak widzimy, skorpion mataczy, gra na czas, krótko mówiąc, próbuje się jakoś bronić. Na szczęście dowody przeciwko niemu były bardzo solidne. Ale nawiązując jeszcze do przywołanego fragmentu, chciałbym zwrócić waszą uwagę na słowa teściowej Skorpiona, które doprawdy, doprawdy robią wrażenie. Zawsze był grzecznym, sympatycznym i miłym człowiekiem. Za każdym razem, gdy napotykam takie opisy groźnych przestępców, automatycznie wracam pamięcią do słynnego opowiadania Roberta Louisa Stevensona, doktor Jekyll i mister Hyde. Ta niesamowita dwoistość natury ludzkiej nigdy chyba nie przestanie mnie zaskakiwać. A skoro mowa o naturze ludzkiej, spójrzmy na biografię Skorpiona. Zaiste zabójczą biografię. Tak oto wygląda jej skrót sporządzony przez Zamelskiego. Najpierw Gawlik otworzył jakąś firmę, może budowlaną. Przez pierwsze lata biznes szedł mu całkiem nieźle. W końcu jednak splajtował. Próbował szczęścia tu i tam, ale nigdzie nie zagrzał miejsca. Czyż to nie brzmi jak cytat z amerykańskiego filmu? Bohater prowadzi całkiem normalne życie. Ma rodzinę, żonę, pracę, dzieci. Wydaje się sympatycznym człowiekiem. W końcu doznaje porażki, która zmienia jego życie. Następuje punkt zwrotny w jego życiorysie. Posłuchajcie.
W końcu zajął się ściąganiem długów, pisze autor Bestii. Posturę miał odpowiednią, determinację również. Szło mu zupełnie nieźle do czasu, gdy pojechał do pewnego poznańskiego biznesmena odebrać należnego klientowi pieniądze. Tu następuje kolejny zwrot. Ślepy przypadek zetknął go z dwoma miejscowymi gangsterami inkasującymi właśnie od jego dłużnika comiesięczny haracz, kontynuuje Zamelski. Ani myślał im w tym przeszkodzić. Każdy orze jak może. Podobała mu się taka metoda zarabiania. Szybki, łatwy pieniądz, wystarczy frajerem potrząsnąć co nieco i już buli. A gdyby jeszcze mieć klamkę za pasem, to taki delikwent od razu popuściłby w gacie ze strachu. Zamelski wskazuje zatem moment, w którym niedoszły biznesmen po przejściach zaczyna zasmakowywać w gangsterce. Swoją drogą jestem ciekawy, czy wcześniej nie miewał ciągot do przemocy. Z dostępnych ogólnie informacji wynika, że jego ojciec, górnik, był alkoholikiem i przemocowcem. Wyżywał się na swojej rodzinie. Ale to by trzeba sprawdzić w aktach. Do rzeczy. Szybko zrealizował swoje marzenia, snuje opowieść Zamelski. Wiedział, że wygolonych mięśniaków można spotkać w pewnej pizzerii, w której mieli bazę wypadową. Spotkał się z nimi, prosząc o pomoc w zakupie pistoletu. Nie zaufali mu od razu. Dopiero po kilku tygodniach jeden z nich o imieniu Mirek zadzwonił na pozostawiony numer telefonu. Jesteś jeszcze zainteresowany klamką, chłopaku? Jasne. To elegancko. Przyjedź w takim razie do Gdańska, załatwimy transakcję. Przyjadę. No i o to chodzi. W jednej z gdańskich restauracji doszło do transakcji. W ten sposób stał się posiadaczem starego gnata, pisze Zamelski. Lecz nie był z niego zadowolony. Po upływie około dwóch miesięcy wokół Wałbrzyszanina zrobiło się gorąco. Milicja deptała mu po piętach za jakieś drobne oszustwo. Wystraszył się wówczas i wyrzucił wtedy przez okno pociągu zakupiony pistolet. Miał nosa. Kilka dni później znalazł się w areszcie i za kratkami przesiedział parę miesięcy. Kolejna porażka i kolejny punkt zwrotny zatem. Gawlik potrzebuje pieniędzy. To zbliża go jeszcze bardziej do przestępczego świata. Zaraz przejdzie na drugą stronę i powrót do normalności nie będzie już możliwy. Filmowcy nazywają to punktem bez powrotu. Po wyjściu na wolność za wszelką cenę postanowił się finansowo odkuć. Nieważne jak, byle prędko. Kontynuuje Zamelski. Jeszcze raz skontaktował się z poznańskimi bandziorami. Mieli dla niego robotę killera. Zlecenie było proste. Jedna z sieci agencji w Poznaniu nie chciała się podporządkować trójmiejskiej mafii i należało ją do tego zmusić przez zastraszenie. W tym celu miał wejść do takiej buntowniczej agencji i po prostu kogoś w niej stuknąć. Zrobisz to, chłopaku? A czemu nie? <laughs> Kozak jesteś i to szanuję. No dobra, ale co z tego będę miał? Broń. Jaką? Piękną. A konkretnie Skorpion W Z sześćdziesiąt jeden. Może być? Może być. Elegancko. A forsa? dwadzieścia patyków. Zgoda? Wchodzę w to.
Według Zamelskiego Gawlik spotkał się z Mirkiem w Gdańsku. Ten wręczył mu pistolet maszynowy W Z sześćdziesiąt jeden Skorpion, kaliber siedem przecinek sześćdziesiąt pięć milimetra oraz trzydzieści osiem sztuk amunicji. Tak uzbrojony Gawlik poczuł się w swoim żywiole, jak prawdziwy żołnierz. Co z tego, że na usługach mafii. Przyjąwszy zlecenie zabójstwa, Gawlik ruszył w krwawą podróż, zaczynając tym samym karierę seryjnego zabójcy. Pójdziemy teraz jego tropem. Jest szóstego lutego dwa tysiące pierwszego roku. Gawlik jest w Poznaniu. Dociera na ulicę Głogowską. Udaje się do mieszkania, gdzie przyjmuje klientów młoda prostytutka Sylwia L. Według Zamelskiego tak to wyglądało. Grzecznie poprosił o możliwość skorzystania z łazienki. Zabawił w toalecie parę minut. W tym czasie złożył skorpiona, przykręcił tłumik i wszedł do pokoju. Przerażona dziewczyna patrzyła na wycelowaną w siebie lufę, jakby była sparaliżowana. Gdybyśmy rzeczywiście robili film na podstawie tej historii, to byłby bodaj najważniejszy jego moment. Oto Gawlik przechodzi tutaj przemianę w skorpiona, w bezdusznego zabójcę. Zwalniam zatem akcję, żeby morderstwo zapadło w pamięci widzów. Pierwsza kula roztrzaskała jej głowę. Zwyrodnialec strzelił jeszcze raz, tak dla pewności, w lewą pierś. Później mówił, dodaje Zamelski, że nawet z ciekawością obserwował przedśmiertne drgawki ofiary. Mordercza inicjacja obudziła jego prawdziwą naturę. Już wiedział, że może i potrafi zabijać z zimną krwią. Czy odezwało się w nim sumienie? Jakie sumienie? Już wtedy, stojąc nad zwłokami nastolatki, poczuł się jak władca życia i śmierci. Spokojnie schował broń do specjalnej teczki kopertówki, chusteczką higieniczną zatarł, jak mu się wydawało, wszystkie ślady swojej obecności na miejscu zbrodni i w takim przeświadczeniu opuścił mieszkanie, zamykając za sobą drzwi. Pojechał do Wałbrzycha i przez telefon zawiadomił Mirka o wykonanej robocie. Uprzedził go, że odda broń po otrzymaniu pełnej zapłaty. Zabójstwo Sylwii było zatem inicjacją, swoistym chrztem bojowym. Być może wtedy właśnie zrozumiał siebie. Zrozumiał, kim jest. Człowiekiem, któremu sprawia przyjemność odbieranie życia innym ludziom. Postanowił zatem połączyć przyjemne z pożytecznym i zarabiać jako zabójca. Stał się skorpionem. Opis kolejnego czynu można znaleźć na stronie T V N dwadzieścia cztery kropka P L. Schemat był zawsze ten sam, czytamy tam. Skorpion kupował autogiełdę dolnośląską, wybierał ofiary spośród ogłoszeń zamieszczonych w gazecie. Dzwonił pod wskazane numery i umawiał się na spotkanie. Na miejscu zawsze szedł do łazienki. Tam przygotowywał broń, zakładał tłumik. Później precyzyjnie wymierzał strzały. dwunastego lutego dwa tysiące pierwszego roku w mieszkaniu przy ulicy Piłsudskiego we Wrocławiu znaleziono ciała kobiety i mężczyzny.
Na dywanie znajdowały się ślady krwi, które ktoś próbował wytrzeć. Zabezpieczono też pociski i łuskę. Śladów linii papilarnych nie było. Ofiary miały nie tylko rany postrzałowe, ale też, jak stwierdzili biegli w swojej opinii, mężczyzna był przed śmiercią torturowany. Ofiarom zadawał inne obrażenia oprócz niezbędnych do uśmiercenia ich, napisali lekarze sądowi. Po wszystkim Gawlik został w mieszkaniu. Nie przeszkadzało mu to, że w kuchni leżały dwa ciała. Przestraszył się dopiero dobijania do drzwi. Ręcznik, którym wycierał krew z podłogi, łuski i niedopałki papierosów w pośpiechu wrzucił do reklamówki. Zeskoczył z balkonu na pierwszym piętrze. Wsiadł do taksówki i pojechał na dworzec. Przy wejściu wyrzucił torbę, następnie kupił bilet i wsiadł do pierwszego pociągu jadącego w stronę Wałbrzycha. Ale skoro myślimy o scenariuszu filmowym, to wrócę na chwilę do sekwencji zdarzeń po tym zabójstwie. Zamelski w swojej rekonstrukcji zamienił ją w całkiem filmowe widowisko. Posłuchajcie. Po popełnieniu tak okrutnego i podwójnego morderstwa leniwie usiadł na tapczanie, wypalił papierosa, następnie zaciągnął zwłoki do łazienki. Ręcznikiem zmył krew z podłogi i położył się spać. Rano obudziło go głośne walenie do drzwi. Ostrożnie wyjrzał przez wizjer i zobaczył jakąś kobietę. Postuka, postuka i odejdzie, pomyślał. Tak też się stało, lecz po krótkim czasie jednak wróciła, jeszcze natarczywiej się dobijając. Wtedy wpadł w panikę. Wyskoczył przez okno z pierwszego piętra, skręcając nogę. Dokuśtykał do postoju taksówek, kilka przecznic dalej i kazał się zawieźć na pogotowie, gdzie założono mu gips. To unieruchomiło go w morderczym amoku na kilka tygodni. Dzięki Bogu, bo za sprawą tego nieudanego skoku co najmniej kilka osób uratowało swoje życie. Przyznam, że nie wiem, co tu jeszcze jest faktem, a co już fikcją, ale czyta się to świetnie. Co więcej, widzimy, że zabójca nie jest geniuszem, takim jak na przykład złoczyńca w książkach Chrisa Cartera, słynnego amerykańskiego pisarza, ale człowiekiem, który popełnia błędy, czasem nawet proste. Pamiętamy przecież o tym, że w mieszkaniu Sylwii pozostawił po sobie ślady, chociaż próbował je posprzątać. Podczas przymusowej rehabilitacji skontaktował się znów ze znajomym bandziorem, domagając się zapłaty za zlecone morderstwo, pisze Zamelski. Dostał tysiąc złotych i zapewnienie, że całość zostanie uregulowana po oddaniu broni. Ale według autora Skorpion nie kwapił się, żeby oddać broń. Chciał przecież dzięki niej zarabiać pieniądze. Czas akcji miesiąc później. Jest dziesiątego marca dwa tysiące pierwszego roku. Skorpion znowu jest we Wrocławiu. Tym razem zwabiła go oferta o możliwości wynajęcia mieszkania przy ulicy Majakowskiego, pisze Zamelski. Ogłoszeniodawcą był pięćdziesięcioletni Jan K. Obydwaj spotkali się pod drzwiami mieszkania. Jeden z kluczami, drugi ze skorpionem w teczce.
Oględziny lokalu udaremnił zablokowany zamek. Umówili się na drugi dzień, lecz tym razem wynajmujący przyszedł z żoną. Nie doszli do porozumienia. Małżeństwo chciało wynająć mieszkanie na co najmniej pół roku i to z zapłatą z góry. Skorpion zdenerwował się. Poszedł do łazienki, tam wyjął z teczki broń, wyszedł i rozstrzelał małżeństwo. Zamelski twierdzi, że w sumie oddał dziesięć strzałów, w tym pod koniec po jednym egzekucyjnym w tył głowy. Po podwójnym mordzie, dodaje Zamelski, rozeźlony wrócił do siebie do Wałbrzycha, schował broń w garażu, czule przywitał powracającą po pracy z drugiej zmiany żonę, ucałował przed snem dziecko. Kolejny punkt zwrotny tej historii już znamy. Wydarzył się dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące pierwszego roku. Pijany Skorpion został zatrzymany przez policję we Wrocławiu. Głupi błąd przerwał jego zabójczą działalność. W czerwcu dwa tysiące drugiego roku zaczął się przewód sądowy. czternastego października dwa tysiące drugiego roku Sąd Okręgowy we Wrocławiu ogłosił wyrok. Włączam nagranie stworzone przez dziennikarzy T V N. Kamera pokazuje zapłakaną kobietę. Ta kobieta płacząc wybiegła z sądu tuż po ogłoszeniu wyroku, mówi głos z offu. Gawlik zabił jej brata, siostra ofiary szlocha. Dziennikarz pyta, czy według niej kara powinna być inna. Oczywiście, pada odpowiedź. Powinien dostać tyle kul, ile zabił ludzi. Po tej mocnej wypowiedzi, od której przechodzą ciarki po plecach, następuje cięcie. Widzimy migawki z sądu. Ani słowo dożywocie wypowiedziane przez sędziego pięciokrotnie, ani rozpacz rodzin i ofiar zamordowanych przez niego z zimną krwią, ani opis makabrycznych zbrodni nie robiły na Gawliku żadnego wrażenia, oznajmia głos z offu. Ani dzisiaj, ani podczas całego procesu nie próbował nawet udawać skruchy. Jego lekceważące i bezczelne spojrzenie może oznaczać tylko jedno. Nigdy nie żałował tego, co zrobił. Ujęcia Gawlika siedzącego za kratą w trakcie procesu są niezwykle wymowne. Oto mężczyzna zimny, obojętny, może nawet znudzony. Sprawia wrażenie kogoś, kto jest lekko zirytowany poruszeniem, które wokół niego powstało. Czasami spogląda w obiektyw kamery. Rzeczywiście, jego spojrzenie jest lekceważące, bezczelne, dodałbym, że drwiące. Jest w nim coś demonstracyjnego. Gawlik z lubością mówi sądowi, że lubił patrzeć, jak jego ofiary cierpią i umierają. Być może odczuwał przyjemność, kiedy to mówił. Musiał przecież wiedzieć, że tego rodzaju wyznania ludzi szokują, sprawiają im ból, szczególnie rodzinom bliskich. Nie mogę się oprzeć myśli, że w ten sposób czerpał wielką satysfakcję. Krzysztof Gawlik działał przede wszystkim z motywacji popędowo-sadystycznej, mówił sędzia. Może więc składając wyjaśnienia, kontynuował swoją sadystyczną działalność. Jak relacjonowały media, co chwilę z ław słychać było pomrukiwania. Morderca, karę śmierci dla niego. Czytamy na stronie T V N dwadzieścia cztery kropka P L.
O swoich zbrodniach opowiadał na chłodno. Lubiłem patrzeć na cierpienie ludzkie, jak ludzie umierają, przyznawał. Dodawał też: na początku robiłem to za określone kwoty pieniędzy, a potem zaczęło mnie to fascynować. Od czasu do czasu na jego twarzy pojawiał się uśmiech. Poprosił o przerwanie posiedzenia sądu, bo był głodny i zmęczony. Gawlik podczas rozprawy w sądzie potrafił wybuchnąć śmiechem. Co oskarżonego tak śmieszy, dopytywał sędzia. Mam dobre samopoczucie, odpowiedział. Zwróćmy uwagę, że inni seryjni mordercy, o których opowiadałem w zabójczych opowieściach, zupełnie inaczej zachowywali się przed wymiarem sprawiedliwości. Byli pozbawieni tej buty, arogancji, bezczelności. Wstydzili się swoich czynów, mówili, że są chorzy. Tymczasem Gawlik drwił ze wszystkich do samego końca. Jestem bardzo ciekawy, czy to była poza, swoisty mechanizm obronny, czy on jednak naprawdę był do cna przesiąknięty złem. Podobno w trakcie badań przekonywał, że jest bardzo wrażliwy, że potrafi okazywać uczucia i wzruszać się na przykład na filmach o miłości. Rodziny pomordowanych nie kryły łez i wzruszenia, pisał Zamelski. Ktoś krzyknął do niego: morderco, zabiłeś mi najbliższych, co oni ci zawinili? Na twarzy Gawlika nie drgnął żaden muskuł. Wycedził tylko przez zaciśnięte zęby. Mów jeszcze głośniej, bo nie słyszę. Mam przed sobą Głos Wielkopolski z dnia piętnastego października dwa tysiące drugiego roku. Znajduje się w nim artykuł poświęcony rozprawie przeciwko Gawlikowi. Dożywocie dla zabójcy poznanianki, tak brzmi jego tytuł. Sąd, ogłaszając wyrok, podkreślił, że Krzysztof Gawlik podczas żadnego etapu przesłuchania nie wyraził skruchy. Za wiarygodne uznano pierwsze zeznanie Gawlika, złożone tuż po jego zatrzymaniu, gdy przyznał się on do pięciu zabójstw i podał szczegółowo okoliczności morderstw. Potem oskarżony wszystkiemu zaprzeczał. Sąd przytoczył też opinię biegłych psychiatrów i psychologów, którzy wskazali, że Krzysztof Gawlik działał z chęci zabójstwa, a nie motywów ekonomicznych. Tuż po zatrzymaniu Gawlik przyznał, że lubił patrzeć, jak ludzie umierają. Wyrok nie jest prawomocny. Intrygujący jest fakt, że zabójca nie odwoływał się od wyroku. Został osadzony w zakładzie karnym w Wołowie. W finale swojego tekstu Zamelski zdradza sensacyjny smaczek. Posłuchajcie. Pod koniec dwa tysiące czwartego roku przypadkowo wykryto wykonany przez niego i sprytnie zamaskowany podkop. Właściwie pozostała mu do pokonania tylko ostatnia warstwa cegieł, by mógł się wydostać na więzienny dziedziniec. Jak tego dokonał, dokładnie nie wiadomo. Prawdopodobnie wydłubane odłamki kruszył, pozbywając się ich następnie w toalecie i podczas spacerów. Po tej desperackiej próbie wydostania się na wolność, władze zakładu karnego wzmocniły jeszcze bardziej nadzór nad bestią wciąż pokazującą kły. No cóż, w naszym filmie Skorpionowi udałoby się uciec z zakładu. Jeden z portali obliczył, że Gawlik w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat będzie mógł się ubiegać o przedterminowe zwolnienie. Przyznam, że zżera mnie ciekawość, czy zabójca osadzony w więzieniu przeszedł jakąś wewnętrzną przemianę przez ten czas. Krótko mówiąc, chciałbym się dowiedzieć, jakim jest teraz człowiekiem i jak dzisiaj ocenia swoje zbrodnicze czyny.
Moje drogie słuchaczki, moi drodzy słuchacze, to już ostatni odcinek pierwszego sezonu Zabójczych Opowieści, który był poświęcony okrutnym zbrodniarzom. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, komentarze, wiadomości, pomysły na kolejne opowieści. Dziękuję Wam za pochwały, za konstruktywną krytykę, za wsparcie. Przyznam się, że nie spodziewałem się, iż mój podcast tak szybko zdobędzie tak liczną grupę fanów. Dzisiaj rano, to jest trzeciego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, zerknąłem na ranking Spotify najpopularniejszych podcastów. Zabójcze opowieści znalazły się na czwartym miejscu. Przecieram oczy ze zdumienia, naprawdę. W związku z tym chciałem także podziękować Marcinowi, znakomitemu kryminalnemu podcasterowi i youtuberowi, który namówił mnie na to szalone przedsięwzięcie. Ściskam ci dłoń, druhu. Pawłowi Daleckiemu, kapitalnemu dźwiękowcowi, bez którego ten projekt z całą pewnością by nie zaistniał. Zuzannie Sołtysiak, która dzielnie wspomagała mnie, przygotowując raz po raz research do kolejnych historii. Szczególne podziękowania składam mojej żonie Ricie, która konsekwentnie dopingowała mnie w trakcie tej trudnej, choć pasjonującej pracy. A teraz pytanie zasadnicze. Co dalej? W ramach bonusu nagram podcast zawierający fragment Mężczyzny w białych butach, który przedstawia przesłuchanie Tadeusza Kwaśniaka, seryjnego zabójcy. Chciałbym, żebyście się przekonali, jak wygląda prawdziwe przesłuchanie. To będzie także coś w rodzaju dopełnienia odcinka czwartego poświęconego bestii w białych butach. A później, no cóż, otworzę nowy sezon zabójczych opowieści. Jego tytuł będzie brzmiał Szalone lata dziewięćdziesiąte. A dzisiaj dziękuję Wam już za uwagę. Do usłyszenia niebawem.